Niektóre treści mogą uchodzić za obraźliwe, wulgarne lub nieprzyzwoite. Świat tutaj przedstawiony często jest mocno przerysowany i zniekształcony. Jeśli nie masz dystansu do siebie i otaczającego cię świata lub nie rozumiesz, czym jest ironia i groteska, pomiń to nagranie. Całą resztę serdecznie zapraszam do słuchania. Ale na własną odpowiedzialność. Podpaski, pasztetowa i inne kaszany, część druga. Pamiętacie kobietę od pieprzu meksykańskiego? Jeśli nie, to odsyłam do poprzedniego nagrania. Gdzieś u góry podam Wam link. Tymczasem wracajmy do sklepu. Kto wie, czy nie zatroskałabym się nad zarzutem wspomnianej kobiety, lecz w tamtej chwili próg sklepu przekroczył jeden z moich ulubieńców. Bezceremonialnie wlazł i radośnie chwiejnym krokiem sunął w moją stronę. Kto to taki? Przedstawiciel zacnego grona drobnych pijaczków. Rączki złożone za plecami, uśmieszek, tygodniowy zarościk, niedbale zarzucony na głowę berecik i odrobina smrodku. Wypisz, wymaluj, ambasador żulików. Dzień dobry, kierowiszko! Powitał mnie z nieskrywaną radością, po czym podjął próbę, by jego twarz nabrała zatroskanego wyrazu. <laughs> Wyszło jak wyszło, więc i ja wytężyłam siły, by udać zainteresowanie, <laughs> zamiast parsknąć go gromkim śmiechem. Jest problemik, rzekł. Ależ słucham. Bo zabrakło mi do piwka. Dorzuci się pani? Ile panu brakuje? Przysięgam, byłam gotowa dołożyć mu te kilka groszy. Troszkę. Mhm. Pan już po spożyciu, a wiadomo, alkohol świetnie pomaga w relaksacji, niestety zakłóca logiczne myślenie. Proste dodawanie jawi się niczym szyfr nie do rozwiązania. A ile pieniędzy pan już ma? Zadałam o wiele łatwiejsze pytanie, co by panu mózg się nie zagotował. 20 groszy. Pada błyskawiczna odpowiedź. Choć uchachany z poprawnej odpowiedzi, mój mózg zabulgotał wrzątkiem. Szczwany lisek, niby pijaniutki, taki nieogarnięty, a to proszę, logika działa na najwyższych obrotach. Jakby nie było, lepiej brzmi, dorzuci się pani, niż kup mi piwo, kobieto. Osobiście panów w typie moczymorda darzę ogromną sympatią. Takie moje zboczenie troszkę, aczkolwiek podparte mocnymi argumentami, które z całą pewnością omówię w osobnym nagraniu. Nie obiecuję konkretnego terminu, wszystko zależy od tego, kiedy moją wenę złapie, że tak powiem, chcica na Mietków żulików.
Ciekawymi klientami są skąpcy i dusi grosze. Oszczędzają na czym się da. Według nich wszystko jest zbyt drogie, a jeśli coś jest za darmo, to i tak kalkulują, czy aby na pewno im się to opłaca. Przychodzą z gotówką równą 6,50 i myślą, że kupią sklep z całym asortymentem. Na sprzedawcę patrzą jak na naciągacza i oszusta finansowego, który samą obecność klienta chce spieniężyć. Paczuszka zapałek dla takiego ma wygórowaną cenę. Idę o zakład, że jeśli jakimś cudem owe zapałki zakupi, w drodze do domu liczy każdą zapałeczkę, czy zgadza się z ilością podaną na opakowaniu. Sprzętem obowiązkowym w jego domu jest waga kuchenna. Koniecznie mechaniczna, bo elektroniczna zagraża budżetowi. Skusi się taki na 3 plasterki kiełbasy, biegusiem do domu i siup, wędlinka na wagę.
Ta pinda za ladą z pewnością wykorzystała chwilę mojej nieuwagi i doliczyła 0,003 gramy, a za kobiecy wzwód płacił nie będę.
Przypomniał mi się ciekawy przypadek. Pewien typowy centuś zorientował się, że w konkurencyjnym sklepie identyczna pasztetowa jest tańsza o, uwaga, 4 grosze za kilogram. Co ów skneruś zrobił? Wsiadł w auto i pojechał po 3 deka pasztetowej. To nic, że do tamtego sklepu 11 kilometrów w jedną stronę, a do osiedlowego 2 minuty piechotą. To nic! Cieszy Michę jak komar na dupie, bo udało mu się zaoszczędzić na pasztetowej. Drobiowej. Opowiem Wam jeszcze historię kaszanki. Wyrób podrobowy, najlepszy z podsmażoną cebulką i niestety niszowy, taki mało chodliwy. Ludziom się w dupach poprzewracało i zakup kaszanki uważają za zakup wstydliwy. Krewetki są cacy, ale nasza poczciwa kaszanka to już B. Zdarza się jednak, że komuś ślinka na nią pocieknie, a jak już po stopach kapie, to przyjdzie i kupi. Ale niemal zawsze ma usprawiedliwienie.
Pani, to dla pieska. I ukroi pani trochę więcej, może i kotek skosztuje.
Ta, piesek może i chętnie by zjadł, ale znając życie, pan się sam nawtraja, a biedna psina będzie się tylko przyglądać. Dziwne. Osobiście lubię kaszankę i nie uważam, że jedzenie jej jest jakąś ujmą. Ale cóż, nie jestem od tego, żeby kogoś pouczać. Poza tym nie będę przeszkadzać w odgrywaniu teatrzyku przy ladzie. Może chłopina tygodniami ćwiczył rolę przed lustrem, zanim zdecydował się przyjść po ów haniebny nabytek. Tak naprawdę w tym nagraniu kaszanka odgrywa kluczową rolę, a historię właściwą przedstawię Wam w kolejnym nagraniu. No co? Czas cenna rzecz. Do usłyszenia.
Jeśli zostaliście ze mną do końca i zawarta treść przypadła Wam do gustu, zostawcie po sobie ślad. Cokolwiek. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja. Sprawicie mi tym ogromną radość. A, i jeszcze jedno. Będę dalej nagrywać, zatem jeśli nie chcecie przegapić, co jeszcze mam do powiedzenia, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Spokojnie, nie będę Was nękać w środku nocy. Tymczasem żegnam się grzecznie i mam nadzieję, do usłyszenia.